Dzień dobry Państwu, niedziela 27 lipca. Maciej Dobrzański, to jest program Prudnik na szybko, czyli podsumowanie tygodnia na ziemi prudnickiej. Nim do niego przejdziemy, chciałbym Państwa zaprosić do korzystania z usług naszego partnera. W biurze podróży Mixtravel ubezpieczycie m.in. samochód, dom czy też swoją firmę. Ulica Jagiellońska 22, obok Urzędu Pracy. A teraz zobaczcie skrót najważniejszych wydarzeń. Z Prudnika do Dębowca rowerem. Powstanie malownicza trasa. Basen z szansą na odbudowę. Gmina stara się o dofinansowanie. Zbliża się wielkimi krokami. Święto jazzu już 2 sierpnia. I teraz jedno z moich ulubionych zdań. Program Prudnik na szybko. Czas start.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salonbudowlanydambud.pl.
I like cheese.
Dobra nauka, świetna zabawa.
Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka 1A. Zobacz najpiękniejsze zakątki Europy i Polski. Wyjazdy z Prudnika i okolic przez cały rok. Partnerem programu jest Biuro Podróży Leftrans. Wycieczki szyte na miarę.
Proszę Państwa, nim przejdziemy do najważniejszych informacji, informacja medyczna. W firmie Artromed przy ulicy Piotra Skargi 15A w Głogówku od teraz w ofercie nieinwazyjna terapia bólu kręgosłupa, czyli dekompresja kręgosłupa. Obok mnie numer telefonu, a firma Artromed to oczywiście jeden z naszych partnerów. Pasjonaci turystyki rowerowej mogą już zacierać ręce. Wzdłuż tak zwanej Via Montany, a więc drogi prowadzącej z Prudnika do Dębowca, powstanie ścieżka rowerowa. Na ten cel jest już zagwarantowane finansowanie. Inwestor, czyli powiat prudnicki, tak zaplanował nową drogę, by płynnie łączyła się ona z kolejną przygotowywaną trasą łączącą Dębowiec z czeskim Jindrichowem. Kilka dni temu w siedzibie starostwa podpisano umowę na budowę tego właśnie fragmentu drogi.
Otrzymaliśmy finansowanie ze środków unijnych w ramach Funduszu Europejskich dla Opolskiego. Inwestycja za około 5, blisko 6 milionów złotych. Spodziewamy się, że w przyszłym roku ta ścieżka zostanie już przez nas wybudowana. Finał tej inwestycji powinien być bliski temu, co czynimy od Dębowca w kierunku Jindrzychowa. Także wkrótce, za kilkanaście miesięcy, jak sądzę, Mieszkańcy ziemi prudnickiej, a Prudnika w szczególności, będą mogli bezpiecznie poruszać się z Prudnika rowerem aż do Czech, do Jindrzychowa i dalej w kierunkach przez siebie wybranych. To ciekawy przykład łączenia finansowania unijnego dla tej samej trasy rowerowej. Dwa źródła finansowania, oba unijne, ale różne programy, Interreg i teraz Fundusze Europejskie dla Opolskiego.
Czy odkryty basen w Prudniku znów będzie tętnił życiem? Jest na to duża szansa. Gmina Prudnik stara się o pozyskanie środków na remont obiektu, a rozmowy z ministerstwem są już bardzo zaawansowane. To właśnie dlatego wycofano się z pomysłu budowy nowego basenu w innym miejscu. A o tym temacie więcej specjalnie dla Was burmistrz Prudnika Grzegorz Zawiślak.
Pierwotnie mieliśmy opcję, koncepcję, aby przenieść lokalizację w inne miejsce. Z różnych względów z tej opcji żeśmy zrezygnowali. Finalnie ministerstwo stoi na stanowisku i ten Departament Turystyki, aby to było w tym miejscu, w którym basen jest. Dostaliśmy informację, że musimy się zmieścić w tych dwóch nieckach, więc też po tej wizycie z powrotem spotkaliśmy się w terenie, aby ustalić zakres rozbudowy tego basenu i remontu tego basenu. Spore środki mają być nam przyznane na tą odbudowę, więc myślę, że to będzie dużo, dużo piękniejsze, funkcjonalne niż do tej pory było. To miejsce na pewno będzie służyło mieszkańcom i nie tylko, myślę, że turystom i okolicznym miejscowościom również. Realnie patrząc na termin, kiedy będzie mógł być ten basen oddany, to sezon 2027.
Kolejne dobre informacje z naszego miasta. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie ma nowego busa, który będzie służył rodzinom zastępczym. Jego symboliczne przekazanie miało miejsce w środę. Nowy pojazd będzie wykorzystywany m.in. do wyjazdów integracyjnych i edukacyjnych, uczestnictwa w wydarzeniach kulturalnych, dojazdów do lekarzy i na konsultacje. Gościnnie materiał starostwa.
Miła chwila dla rodzin sprawujących pieczę zastępczą w naszym powiecie, jak też i dla pracowników PCPR-u i dla nas wszystkich, tutaj urzędników starostwa. Nowy bus, który pomoże w transporcie dzieciaków znajdujących się w pieczy zastępczej. Projekt unijny, w ramach którego to przedsięwzięcie jest zrealizowane, czyli zakup busa za blisko 200 tysięcy złotych, obejmuje także szereg innych działań, wspomniane działania kulturalne, ale także choćby korepetycje dla dzieciaków, działania wspomagające, psychologiczne. Nowe auto niewątpliwie wzmocni sprzęt, który służy w powiecie prudnickim pomocy społecznej i pieczy zastępczej.
Bus dla rodzin zastępczych, dla dzieci, które wychowują się w pieczy zastępczej, to jeden z 9 busów, które przekazujemy w ramach projektu europejskiego Bliżej Rodziny i Dziecka realizowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus. Projekt wyjątkowy, ale chyba w tym już się nasz Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej specjalizuje, czyli projekt niekonkurencyjny, dzięki któremu obejmujemy pomocą i wsparciem teren całego województwa.
A teraz zapowiedź imprezy, która od lat gwarantuje wysoki poziom muzyczny i cieszy się coraz większym zainteresowaniem w regionie. Już 2 sierpnia odbędzie się Jazz Prudnik Festival. Muzyka wykonywana przez takich mistrzów gatunku jak Tomasz Chyła Quintet będzie rozbrzmiewać w ogrodzie Willi Frenkla. O czym teraz najlepiej poinformowana osoba, dyrektor POK Sylwia Gawłowska-Miller.
To będzie 18. odsłona tegoż festiwalu, a więc nasz festiwal osiąga już pełnoletność. Na naszej scenie zaprezentują się artyści bardzo różnorodni, reprezentujący różne podgatunki jazzu. Zaczniemy koncertem o godzinie 17. Mario Szeparowicz and Band, czeski artysta zwany Ericiem Claptonem z uwagi na miłość do bluesa. Następnie młode pokolenie, trzy zespoły, które reprezentują jazz spod znaku nowej twórczości. Tant Freaky z Wrocławia, The Funky Bump i Patrycja Zarychta oraz gwiazda wieczoru Tomasz Chyła Quintet. To jest artysta, o którym mogłabym mówić dużo, ale można powiedzieć, że są to pierwsze skrzypce polskiego jazzu młodego pokolenia. Przed nami także szereg wydarzeń towarzyszących, które w ramach festiwalu zorganizujemy w ogrodzie Prudnickiego Ośrodka Kultury, m.in. warsztaty artystyczne, warsztaty kreatywne, muzyczna czytelnia i wiele, wiele innych działań. Zapraszam całe rodziny do ogrodu Prudnickiego Ośrodka Kultury 2 sierpnia.
Nie tylko Prudnik, Biała także stawia na rozwój ścieżek rowerowych. Planowane fragmenty nowych dróg tego typu połączą miasto z istniejącymi ścieżkami rowerowymi z Prudnika i Mosznej. O powstaniu tej swoistej rowerowej obwodnicy malowniczego miasteczka jego burmistrz Edward Plicko.
Chcemy tak stworzyć dodatkową pętlę wokół Białej i od strony Prudnika po prostu będzie dodatkowy zjazd i możliwość dojechania obok basenu i boiska do naszego parku, a dodatkowo jeszcze będzie wybudowana ścieżka wewnątrz miasta, generalnie na ulicy Reymonta. Dofinansowanie, no to tutaj z tak zwanej mobilności w ramach subregionu południowego. W tej chwili przygotowujemy się do przygotowania przetargu i realizacja, myślę, że rozpocznie się, mam nadzieję, jeszcze w tym roku, będzie trwała w przyszłym.
Ryk silników i dobra muzyka. Takie klimaty towarzyszyły uczestnikom festiwalu Muzyka Łączy Pokolenia, który odbył się w weekend na Błoniach przy Sanktuarium Świętego Józefa w Prudniku Lesie. Jego organizatorem jest Opolskie Towarzystwo Motocyklowe i to właśnie motocykliści stanowili gro jego uczestników. Tak wyglądało to na miejscu.
Opolskie Towarzystwo Motocyklowe przez już 20 lat organizuje różnego rodzaju imprezy, i zloty motocyklowe, i motomikołaje, i kolędowania. I jedną z imprez, którą w tym roku udało nam się zorganizować, był właśnie kończący się festiwal Muzyka Łączy Pokolenia. Dzięki finansowaniu z funduszów Euroreg udało nam się taki festiwal wyprodukować, zaprosić motocyklistów, zaprosić prudniczan, zaprosić ludzi z województwa opolskiego. Było 6 koncertów, byli nagrodzeni, były puchary. Mam nadzieję, że za rok Opolskie Towarzystwo Motocyklowe znowu swoją aktywnością zaskoczy Opole.
Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. To był program Prudnik na szybko i tu ważna informacja. W kolejnym odcinku widzę się z Państwem 10 sierpnia, czyli za 2 tygodnie, bo redaktor nie robot i czasami urlopować też się musi, ale proszę być spokojnym, nadrobimy wszystkie informacje. Do zobaczenia.
Partnerem programu jest Centrum Budowlane Dambud Damian Suszczyński, oferujące wysokiej jakości materiały budowlane. Zakupy także w sieci na salonbudowlanydambud.pl.
I like cheese.
Dobra nauka, świetna zabawa.
Partnerem programu jest firma Morawiec Paliwa, oleje od polskich dystrybutorów. Najwyższa jakość. Partnerem programu jest Dachstal, profesjonalne pokrycia dachowe, gwarancja fachowego doradztwa, współpraca z najlepszymi producentami. Prudnik, ulica Morcinka 1A. Zobacz najpiękniejsze zakątki Europy i Polski. Wyjazdy z Prudnika i okolic przez cały rok. Partnerem programu jest Biuro Podróży Leftrans. Wycieczki szyte na miarę.